Elo, elo, osiem zero, moje nowe przywitanie sam wymyśliłem. Yy, a to w sumie jest pierwszy odcinek z Marvel Spidermana. Gra z roku dwa tysiące osiemnastego. Musi, musimy go dokończyć, bo dokładnie na grudzień wychodzi druga część, która będzie na moim kanale obowiązkowo. Więc zostawcie łapkę w górę. Yy, a miejmy nadzieję, że <laughs> nie wysypie się. Jak nie zostawicie łapki, to save się wysypie. Zobaczycie. A tymczasem wybieramy normalny, czyli jest, jest e, niesamowity, miły, wspaniały. A ja, że ukończyłem na innym save grę, to jeszcze mam y, dodatkowe, bo kończyłem ją jeszcze kiedy nie byłem youtuberem, więc no. Y, a tymczasem wybieramy chyba niesamowity. Y, jak niesamowity Spider-Man, wybieramy jakieś opcje, napisy. Napisy, nie wiem, wyłączę napisy, napiszcie w komentarzu, czy chcecie napisy. A my kontynuujemy i zaczynamy piękną przygodę w tym uniwersum. Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze, bo mikrofon mam w słuchawkach gamerskich. Miejmy nadzieję, że nie szumi nic. A, jeszcze. E, na, gdzieś też na grudniu zaczynamy nową serię. Miejmy nadzieję, że się spodoba. Mm, może będzie nowa seria, bo nie wiem. E, to jest gra z family friendly, tak sobie. E, bo gierka się nazywa e, Watch Dogs Legion. Tak to, tak to się chyba mówi, wymawia. Czy cokolwiek, ale nie rozmawiajmy już o tym, tylko rozmawiajmy o tej pięknej produkcji. Na przykład ja czekałem pół roku, aż ją kupiłem. No gdzieś tak, pół roku. Yy, pół roku ją kupiłem. I tam yy, wtedy jeszcze ten... Nie miałem kanału, kiedy ją kupiłem, z tego co pamiętam. Albo nie, albo po paru miesiącach, nie wiem, nie pamiętam dokładniej. Yy, ale na pewno nie od razu.
Do wszystkich czwarty Mobilizacji. Miejsce Fisk Tower.
Fisk.
No, Fisk. Kingpin. Znam całą fabułę, oczywiście nic nie spoileruję. Yy, od razu wam mówię, że fabuły dwójki nie znam kompletnie. Będziemy ją na spontanie przechodzić. Więc no. Zauważcie też, że tam z tyłu był plakat. Możecie sobie cofnąć z pierwszej walki Spidermana na takim tym, yy, w pierwszym filmie, to chyba był z dwa tysiące drugiego roku. O, ten plakat z tego co widzę zniknął magicznie. Nie będę też nic gadał, kiedy będzie jakaś cutscenka czy coś, czy będę rozmawiać, to ja nic gadać nie będę. Żebyście mieli fan też z mojego gameplayu.
Kapitan Watanabe.
Zatrzymaliście go już?
Nie. Jesteśmy w Fisk Tower, ale czekamy na nakaz.
Mogę się przyłączyć do zabawy?
Znasz jego prawników. Musimy się trzymać przepisów.
Proszę, Yuri, osiem lat na to czekałem.
Chcesz pomóc? Leć na Times Square. Zdaje się, że jego ludzie próbują zatrzymać moje wsparcie.
Jasne, zaraz tam będę.
No, bardzo fajnie. Nie wiem, czy u was...
Halo?
Parker, gdzie jesteś? Musimy przeprowadzić chociaż jedną próbną demonstrację, zanim zjawi się komisja.
E, tak, przepraszam, wiem, mam drobny problem. Niedługo będę, obiecuję. Ech, muszę się pośpieszyć i wracać do prawdziwej pracy.
No, Peter, proszę mi nie przerywaj. A tak. Ogólnie to, o właśnie tutaj mówił Peter. Ta gierka ma też jakieś tam strategiczne różne zagadki, co nie wiem, nie wiem, dla mnie zbytnio nie jest ciekawe, też co dla kogo. Będą też live'iki z tej gierki, yy, gdzie będziemy jakieś poboczniaki przechodzić. Takie poboczne misje czy coś. Okej. Lecimy.
Wezwij posiłki! Dajcie wsparcie! Times Square, jesteśmy pod ostrzałem!
Dawać taran.
Drogi! Witam panów! Kto ma ochotę na filiżankę świeżych obrażeń?
Okej. Ja tutaj wszystko umiem. Twój pajęczy zmysł będzie błyskał, bo ostrzegać cię przed nadchodzącymi atakami. Kiedy to zobaczysz, przygotuj się do wykonania uniku. Unik jest pod kółkiem.
Muszę was ostrzec, rozpiera mnie dziś energia.
O kurde.
Następny! Kiepsko to wygląda. Niech ktoś to zastrzeli!
Zajść go od tyłu!
Tutaj rzucać różnymi przedmiotami też możemy. To jest naprawdę koks.
Ma dużo gości na liście płac.
Spidermanie, co z tobą?
Już kończę, a wy?
Zaraz wchodzimy!
Niedługo będę. Nie mogę się doczekać miny Williego, kiedy go skujecie.
No, ja też nie mogę się doczekać. Byleby save.
Dobra, Yuri, załatwione. Co się stało? Yuri? Yuri!
Byleby nam save'a nie rozwaliło.
Wiedziałem, że Fisk nie da za wygraną.
Lecimy do Fisk Tower.
Przyślijcie wsparcie i ogarnijcie śmigłowce!
Yuri, w porządku?
Jeśli opuści budynek, wyślizgnie się nam.
To ja pójdę.
Masz wolną rękę.
Tak. Już niedługo uje.
Uwaga! Ej, dokąd idziesz? Łapcie! Utoruję wam drogę, za mną! Spadaj, Spidermanie, damy sobie radę!
Okej, lecimy. Zyskuj koncentrację, atakując wrogów. Mając więcej koncentracji, możesz ładować większe obrażenia. Zadawać większe obrażenia, znaczy yy, zwiększ swój licznik serii, by szybciej zyskiwać kon... O matko, yy, by szybciej zyskiwać koncentrację. Dodatkową koncentrację w czasie yy, walki w powietrzu.
Nie chcę cię martwić, kolego, ale nie dacie rady. Dzięki, miło, że tak we mnie wierzycie. To się nazywa nieprzyjazne środowisko pracy.
Używaj koncentracji, by się leczyć. Im więcej koncentracji, tym więcej zdrowia odzyskasz.
Muszę załatwić tych strzelców. To już chyba wszyscy.
No chyba tak.
Dawaj, dawaj! Wyłączyli windy! Na schody! Ja tam wolę działać bezpośrednio.
Okej, let's go.
Spidermanie, co u ciebie?
Wchodzę na górne piętra. Mam nadzieję, że nikt nie włączy wind.
Nasze śmigłowce są pod ostrzałem. Fisk ma uzbrojonych ludzi chyba na każdym piętrze.
Jest zdesperowany.
I atakuje nas wszystkimi siłami.
Muszę go znaleźć i to zakończyć.
Jeszcze nie. Właśnie podsłuchaliśmy ich rozmowy. Kasują wszystkie dane z serwerów. Musimy mieć te dowody, jeśli chcemy go wsadzić na dobre.
Dobra, to do serwerowni. Ciocia dzwoni. Lepiej odbiorę. E, cześć, ciociu.
Co to za hałasy?
E, oglądam film o superbohaterach. Co tam?
Chciałam się upewnić, że nasza kolacja jest aktualna.
Pewnie. Słuchaj, muszę kończyć.
Dobrze, kocham cię.
I ja ciebie też.
Pełny pasek koncentracji pozwala na wykonanie wykończenia, które natychmiast y, nokautuje wroga.
Na co wy tak właściwie liczycie?
Okej, let's go. Lecimy z nimi. I tak wam da popalić.
Dawać następnego! Już żałujesz swoich wyborów? Muszę znaleźć serwerownię, zanim skasują dowody.
Hmm. Serwerownia by była gdzieś tam.
Jeśli wejdę tędy, zniszczą wszystkie dowody. Muszę się tu jakoś wślizgnąć.
Hmm. A może wentami?
Proszę. Ha, moje własne, prywatne wejście. Fisk to plugawy kryminalista, ale ma wyjątkowo czystą wentylację.
Ty, szef kazał wszystko skasować. Nie da się szybko.
Są tak uroczy w swojej nieświadomości.
Jak? Jesteśmy w połowie. Jeszcze minuta albo dwie. Gliny wiedzą, gdzie jesteśmy?
No nie wiem, ale ja wiem.
Czy to wsparcie techniczne? Zapomniałem hasła.
Nie daj mi się zbliżyć do konsolety! Nie masz z nami szans, kolego!
Kolego!
Zrób coś! A ja myślałem, że w poprzedniej pracy miałem chamskich informatyków.
Okej, let's go.
Muszę się dostać do konsolety, zanim wszystko skasują. Zobaczmy, jak dobre mają zabezpieczenia. Oj, zapomnieliście o najnowszej aktualizacji.
Chowasz się w serwerowni. To tchórzostwo, nawet jak na ciebie.
Mówi gość, który w panice usuwa historię przeglądania.
Po tylu latach wciąż jesteś tylko naiwnym dzieciakiem.
Fakt, ale to dodaje mi uroku, nie?
Wal się! Otwórz się!
Okej. Let's go.
Omińcie go! Rozejrzyj się! To moje dzieło! A ty zrobiłeś kiedyś coś znaczącego?
No, raz załatwiłem nadętego spasionego szefa gangu i to przed śniadaniem.
Beze mnie rozpełzną się te wszystkie szumy.
Wiele razem przeszliśmy. Prawie żałuję, że to koniec.
To tylko wstęp.
No to przygotuj się na gwu...
Widziałam. Fisk mógł zaminować cały budynek.
Aha.
Wysyłam saperów.
Dopilnuję, żeby im nie przeszkodzono.
Nie wnikam, co tu się stało. O, dzień dobry.
Podobało ci się? Mamy tego więcej.
O, fajnie. Ja tam lubię ciasto.
Zorientowałeś się już, że to nie zabawa?
Mówi gość, który bawi się lalkami.
To już chyba wszyscy.
Okej.
Droga wolna, jazda! Hejka! No to Willy chyba postanowił nawiać z hukiem. Ktoś chyba jest w pułapce.
Idź to sprawdzić. Poszukamy bomb.
Pułapka. Idealnie.
Wszyscy wychodzić! Ewakuować budynek! Słyszałam tam jeszcze jakieś ludzi. Znajdę ich.
Spidermanie! Przygniotło nas! Pomóż nam!
Podniosę to. Musicie szybko się wyczołgać. Jeśli dacie radę, pomóżcie rannym, jasne?
Okej, let's go. Let's go, dawaj Spidey.
Szybko, szybko, szybko! Dobra, Willy, zaraz się spotkamy.
Spidermanie, tu Yuri.
Jak tam, pani kapitan?
Bywało lepiej. Nasze śmigłowce oberwały. Musieliśmy posadzić ostatni. Jeśli Fisk wezwie śmigłowiec, nie powstrzymamy go.
Ani nie ruszymy w pościg, jeśli odleci.
Mam dziwne wrażenie, że od początku to tak zaplanował.
Bo pewnie tak było. Kurde. Yuri, daj tu sanitariuszy, szybko!
Próbujemy.
O, Pazdan!
O, uważajcie!
Siema, Pazdan!
Tobie już dziękujemy. Więcej rakiet? To już chyba lekka przesada.
Ojej, ojej, przesada.
Co no? Mamy Narodowy Dzień Rakiet?
Co jest? Narodowy Dzień na rakiet? No ja nie wiem. Pewnie ta.
Mam cię!
Let's go.
Kurczę, jak ci saperzy tędy przeszli? Spokojnie, wystarczy dla wszystkich.
Oberwał! Nie masz z nami szans, kolego!
Dobra, tu już czysto. Saperzy muszą być gdzieś z przodu. Oby byli cali.
Let's go.
Wszystko gra?
Właśnie mieliśmy wzywać wsparcie.
No to jestem.
Prowadź! Będziemy tuż za tobą. Uwaga, szefie.
Lamusy. Przeciwnicy z tarczami blokują ataki od przodu, ale są podatni na ataki od tyłu. Wykonać pajęczy atak.
Od początku chodzicie na pasku Fiska? Ach, teraz będzie mnie to prześladować. Zatem wasz plan nie wypalił. Pora na plan B. Łomot od Spidey'ego.
To jest dobry plan, jeszcze jak.
Hej, Yuri, zdaje się, że część twoich ludzi pracuje dla Fiska. Na szczęście to była ostatnia linia obrony Yuriego. Jestem przed jego gabinetem.
Załatw go migiem.
Z przyjemnością.
Okej. Let's go.
Piszesz pamiętnik? Nie zapomnij o dywizie między Spider i Man.
Odpalcie śmigłowiec. Zaraz przyjdę. Jestem w szoku, że dotarłeś aż tutaj. Ale czas twoich wygłupów dobiegł końca.
E, wiesz, że doskonale cię widzę, prawda?
Osiem lat użerania się z nim.
To dla mnie? <laughs> Nie musiałeś!
Ło, kurde.
Muszę zaczekać na okazję. Przeładowuję się!
Co ty robisz?
Łatwo.
Jak to możliwe?
Co się stało? Wydajesz się zdenerwowany.
Zniszczę cię!
No. Pazdan do, do, do tego spasiony, jak to mówi Czacha.
Daj z siebie wszystko.
A nie, to chyba nie Czacha mówił. A, zresztą.
Chodź tu, Brutusie.
Giniesz na próżno, tak jak żyłeś!
Panie Brutusie, panie Brutusie, spokój.
Daj z siebie teraz mam szansę.
Jest pan brudny, pozwól, że pana umyję siecią. O kurde.
Pora to zakończyć!
No jesteś brudny, panie Brutusie. Panie Brutusie, pan jest brudny. Panie Brutusie. Proszę przestać. Panie Brutusie. Zły Brutus. O kurde.
Jesteś ucieleśnieniem problemów tego miasta!
Miałem ci powiedzieć to samo.
Wiecie, co robić, panowie!
Let's go. Najpierw tych maluchów.
Durnie!
Małe king, king, pinki.
Potraficie walczyć, więc walczcie!
O kurde. Ej, pa, panie spasły, panie spasły. Okej, już wiem, mój kolega z klasy to mówił. Już wiem, kto to mówił. Panie spasły, panie spasły. Panie spasły, ma pan A D H D?
Coś nie tak! Przegrywasz, Willy!
Nawet nie zacząłem się starać!
No to widać.
Żadnych wymówek!
Szybki? Ja nie jestem szybki, to wy jesteście wolni. Ej, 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 panie Brutusie, co pan tarczą się zasłania?
Za to wam płacę!
Nie za nic? Nawet im nie, nie płacisz?
Nie! Dam sobie radę!
To, to dlatego są tacy słabi.
Imbecyle!
Imbecylem to jesteś ty, gościu. Panie Brutusie.
Gdzie są posiłki?
Nie ma posiłków, panie Brutusie. Panie Brutusie. Czemu pan ma krawat jak Pingaj? Znaczy Purple Guy. Znaczy to i tak jedno i to samo. Nie, nie, nie. Zły Brutus! Panie Brutusie! Panie Brutusie!
Ależ ty jesteś męczący!
Panie Brutusie!
Trzymaj się. Zaraz będzie po wszystkim.
Panie Brutusie, proszę się uspokoić. Trzeba cię uspokoić, panie Brutusie. O kurde.
Tracisz grunt pod nogami, chłopcze!
Ty to nie jest Brutus, to jest Nitashi. Siema, Nitashi. Dasz autograf? Czy to masz sto tysięcy subów na YouTubie? Panie Brutusie Nitashi. Panie Brutusie Exe Nitashi. Proszę się uspokoić. Proszę się uspokoić. Proszę się uspokoić. Spokój. Spokój. Już, spokój. No co? No i co?
Panie Brutusie, coś pana boli? Może główka? Trochę? Może moje nóżki coś pana swędzą? Czy może ręka? O kurde. Chyba przesadziłem. Panie Brutusie, co pan robi? No i co pan zrobił? Okno pan rozwalił. Panie Brutusie, spokój! Do, do ściany! Znaczy do podłogi, znaczy co? Yy, panie Brutusie, nie wolno rzucać. Niedozwolone. Już, panie Brutusie. Panie Brutusie, bo pan ma tu ranę. Pozwól, że ja mu panu opatrzę. Panie Brutusie, pan spada, złapię pana.
To co, damy sobie buzi? Może później.
O, coś, coś, coś chyba panu Brutusowi nie, nie ten, nie zadziałało. Chyba zdejmą kanał. Pan, pan Brutus na, na YouTubie ma na imię Nitashi. Chyba mu kanał za to zdejmą.
Wymarzony powrót do Rikers, a? Masz tam chyba nawet więcej wrogów niż ja.
Jeśli myślisz, że to będzie dla mnie choćby najdrobniejsza przeszkoda...
Oj, muszę lecieć. Ej, powodzenia, Willy. Coś czuję, że ci się przyda.
Idiota! Tylko dzięki mnie w tym mieście był porządek! Miesiąc! Nie minie miesiąc, a zaczniesz tego żałować!
A założymy się?
Kingpin idzie do więzienia. Koniec pewnej epoki. Mogę jakoś uczcić, może zrobię sobie wakacje.
Hmm, wakacje dobry wybór. Mi tam pasuje takie taktyczne wakacje zrobić. Wakacje to bardzo dobry wybór. Drzewko umiejętności. Awansuj na wyższy poziom i zdobywaj punkty umiejętności. Punkty umiejętności są przyznawane, gdy zdobędziesz wystarczającą liczbę punktów doświadczenia. P D. Wykonuj misję i pokonuj wrogów, by zdobywać P D yy, i zyskać więcej punktów umiejętności. No i mamy ten. Yy, ja zawsze idę najpierw w Inkwizytora. I najpierw sobie zrobimy to. A resztę to możecie sobie, sobie za, sami pi mi ten lista ruchów. Tutaj mamy pajęczy rzut. Nowy ruch. Okej. To chyba wszystkie ruchy. To tu jeszcze mamy. Ym. Okej. Misję. Mamy nową misję.
Parker, gdzie jesteś? Niedługo przyjdzie komisja, musimy przeprowadzić test sprzętu.
Nie, zaraz będę. Zostało parę przecznic.
Ech, chyba sam to zrobię.
Nie, to niebezpieczne. Ach. Podziwiam entuzjazm doktora, ale czasem pakuje się przez niego w kłopoty. Muszę tam dotrzeć, zanim coś sobie zrobi.
No. Ym, więc tak. Yy, tam, tą misję zrobię sobie już w drugim odcinku. A teraz to sobie kończymy jak na dzisiaj. No, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja byłem Ajkub i elo elo osiem zero.